Kilka miesięcy temu głównym tematem w niemal wszystkich mediach była gorąca atmosfera na granicy polsko-białoruskiej. Wówczas to wzburzone gwiazdy zabierały głos w sprawie, nie do końca bacząc na konsekwencje swoich słów. Kryzys migracyjny sprawił między innymi, że z poprawnym wizerunkiem pożegnała się Barbara Kurdej-Sztan, która zamieściła w swoich mediach społecznościowych wulgarny wpis, w którym nazwała funkcjonariuszy Straży Granicznej maszynami bez serca, które ślepo wykonują rozkazu. Jej wizerunek mocno ucierpiał, a przez wiele tygodni Basia była numerem 1 wśród celebrytów. To właśnie jej poświęcono wtedy największą liczbę publikacji. Ta sytuacja nie dała jednak do myślenia znanemu aktorowi Piotrowi, który również nie przebierał w swoich słowach. Aktor swoją złość skierować pod adresem rzeczniczki Straży Granicznej Anny Michalskiej. W swoich mediach społecznościowych zamieścił zdjęcie z ekranu telewizora, na którym widać było rzeczniczkę. Pani rzecznik SG, twarz bestialskich, bandyckich standardów państwa PiS. Podpisał fotkę. Po pewnym czasie aktor zreflektował się i usunął swój wpis, ale było już za późno, bo mleko się wylało. Fakt donosił także, że aktor dodatkowo lajkował pod swoim wpisem komentarze, które obrażały kobietę. Teraz okazuje się, że jego obraźliwy wpis nie przeszedł bez echa, bo we wtorek w Prokuraturze Okręgowej w Warszawie odbyło się przesłuchanie aktora. Rzeczniczka Prokuratury Okręgowej w Warszawie Aleksandra Skrzyniarz poinformowała, że Piotr Z. usłyszał zarzut zniesławienia i znieważenia rzecznik prasowej komendanta Głównej Straży Granicznej. Nie przyznał się do zarzucanego czynu i złożył krótkie wyjaśnienia. Powiedziała w rozmowie z PAP. Piotr Z. odniósł się do swoich słów w rozmowie z Plejadą. Stwierdził, że w jego publikacji nie było żadnego znieważenia i nie uważa, żeby popełnił jakieś wykroczenie. Powiedziałem, że pani rzecznik jest twarzą tej władzy, która prowadzi barbarzyńską politykę, a moje słowa nie odnosiły się do munduru, ale były moją opinią dotyczącą postawy tej pani wobec mediów i obywateli. Mówił w rozmowie z portalem. Za zniesławienie i znieważenie funkcjonariusza Piotrowi Z. może grozić grzywna, kara ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku.